Że to, co otrzymaliśmy od Boga, coś dobrego, świetlistego, mądrego, życzliwego, czegoś, czym możemy się podzielić z innymi, to należy robić, bo po to Jezus, Bóg nam to dał. No właśnie, ale czasami nie chcemy. Czasami coś nas blokuje. Ta Ewangelia jest taką jakby zachętą, taką dodaniem nam odwagi, że spróbuj, nie wątp, podziel się. Ale co nas właściwie tak blokuje? To mogą być różne rzeczy. To może być reakcja innych osób. Ta reakcja innych osób czasami wydaje się, że może nas pozbawić wręcz tego, czym chcieliśmy się właśnie podzielić. Że jakby czujemy się, jakby ktoś nas zlał zimną wodą, że o nie, no już nie będę tego robić, bo co? Oczekiwałem jakiejś nagrody. Właśnie. Jezus chce nam pokazać, że to dzielenie się jest taką jakby częścią naszej natury. Tego dostaliśmy, dajemy. I chce nam powiedzieć, że dzieląc się tak, jakby wypełniamy to, czym jesteśmy. I jednocześnie dodajemy do tego światła. Właśnie poprzez jego pomnożenie, przez dzielenie się z innymi. Poza tym często, często nie wiemy, co tak naprawdę ta druga osoba zrobi z tym, co powiedzieliśmy. Czy ta jego reakcja z pozoru neutralna albo negatywna. Czy w gruncie rzeczy może jednak to wszystko coś dodało, coś zmieniło, zrobiło coś dobrego. Nie wszystkim będziemy wiedzieć. Jezus mówi, próbuj. Ale po drugiej stronie mówi także o słuchaniu. Mówi o tej naszej roli, bo mamy zawsze tą podwójną. Jesteśmy nadajnikami, odbiorcami. Mówi tak jak przecież ty się dzielisz tym światłem, ktoś inny też posiada to światło. Zwróć na nie uwagę. Przyjmij je. Zatrzymaj je. Spraw, żeby tego światła było jeszcze więcej. No właśnie, ale żeby to zrobić, trzeba właśnie wyjść z tego założenia, że inni też to światło posiadają. I ja tym światłem jestem zainteresowana. Ja chcę się móc otworzyć na to światło i móc je przyjąć. Czyli Jezus mówił, słuchaj uważnie. Jeżeli nie będziesz słuchać, ani nie będziesz się dzielić, to tak jakbyś tracił to, co w tobie zostało złożone. Właśnie, takie refleksje mam dzisiaj. Podziel się twoimi. Cześć.